Jeszcze tylko dodam na początek, że ym, wiem, miał być film z F NAFa, będzie film z, z FNAFa następny jakby, ale po prostu miałem ten film w zapasie i musiałem go zmontować, dokończyć, no i wrzucić, więc to tyle i życzę miłego oglądania. Sobie tutaj grzecznie, trochę, trochę szarpie, ale nic się nie dzieje, spokojnie.
Pomocy! Pomocy!
Wsiadaj tam, wsiadaj tam.
Pomocy! Ej, bo spadłem. Jestem!
Jedziesz.
Jestem! No, to dzisiaj nagrywamy vloga, o mój Boże.
Prawda.
Upadłem. Dzisiaj nagrywamy vloga prosto z wieży Eiffla.
Czekaj, ja też tu wejdę.
Kochamy, wie, kochamy Paryż, kochamy miasto zakochanych.
Prawda? Dobra. Yy, czy jesteś, panie Micherze, gotowy na yy, helikopter?
I jestem gotowy na wszystko. Dawaj, let's go.
Dobra, jesteś... Ale to nie jest fragil. To nie jest fragil.
O nie, ej, to nie, czemu to nie jest fragil? Ej, coś złapałem.
To jest standard.
Czekaj, bo złapałem tego dongla i nie wiem jak...
Czekaj, to nie łap. To, to ty musisz tutaj się złapać tego haka i paczki jednocześnie.
No, no, no. Dobra, trzymam, dawaj.
Bo przypominam, że nie mam uprawnień na helikopterowanie, ale jakoś uczył mnie wujek, więc się uda na pewno.
Mój wujek był weteranem, walczył w Wietnamie na wojnie. Latał helikopterem wojennym.
Prawda. Prawda.
Zrzucał wojskowych w dół.
Bomby. Bomby też zrzucą.
Nie żyje.
Jak nie żyjesz?
Nie, no, że mój wujek.
Żyjesz. Aha.
Wiesz, były weteran.
O nie! Nie! Paczka żyje!
No nie, prawie, ja prawie znowu z paczką wleciałem.
Żyje paczka!
Prawie zrobiłem sobie kolejnego tą, kolejnego edita, nie?
Je! Serio trickshota? O kuźwa. <laughs> Jakby. Ej, zastanawiam mnie, czy w tym odcinku zrobisz jakiegoś kuźwa edita, nie?
Ej, who knows? Ej, znowu tu jest sasiad u mnie.
Ja prowadzę! Ja prowadzę!
Czekaj, muszę sobie zrobić zdjęcie z y, sasiadem.
Sasiadem, nasz idol, nie?
No chłopie. Z,
Nasz mistrz! Uczył nas wszystkiego.
to jest chłopie maestro. Kochamy sasiada. Dobra, zrobiłem sobie screena i możemy Bez kitu.
Tak. Serduszko w komentarzach dla sasiada.
Press F to pay respect to neighbor.
Dobra, łap się. Łap się! Łap się.
Ja wiem, za co można się złapać. Ale już mi się nie chce. No, oj, bo...
No czemu, Micher? Nie! Przepraszam.
<laughs> Majtki mi spadły.
Wrócę. Wrócę! No smel, czekaj.
Ja idę do sąsiada. Siema Wilson! Ała.
A u mnie to nie jest sasiad, tylko to jest jakiś żół, żół, żółty kolo, nie?
A nie, no to u mnie to jest sąsiad i mnie walnął. I znowu teraz mnie walnął.
No, no typowy sasiad, nie? Agresywny. Agresywny, tak jak on to ma w swoich nawykach, czyli łapanie małych dzieci. A czy co?
Bez kitu. Bez kitu.
Dobra, jadę, chodź jej.
Alex!
Chodź. Jit?
Polujemy dzisiaj na Edita.
Chodź. No polujemy, polujemy. Chodź tutaj, yy, bo ogólnie pamiętam, że jak grałem na Xboxie z innym kolegą, to znaleźliśmy taką wyspę, gdzie można było czas zmieniać, rozumiesz to? Można było kontrolować dzień albo noc. Kuźwa! Czemu mi te ręce w tył dają? Co oni zmienili tutaj? Nie wiem, coś zepsuli chyba.
Ja wie, wiem, wiem, za co mogę się złapać. Tylko czekaj, muszę się trochę postarać.
Dobra, jest. Trzymasz się?
Jestem, trzymam się tego.
Proszę, nie puszczaj. Nie, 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 nie puszczaj.
No dawaj, dawaj, trzymam, trzymam się dwo, dwoma rękami.
Nie! No what the hell, no. I teraz jest jakieś trudniejsze te latanie, no.
Ale cię wywaliło, chłopie, w powietrze, nie?
No wiem. Nie no, ja tu jestem.
Znaczy, no, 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 ale u mnie to tak, chłopie, wyleciałeś, chłopie, full konkret, nie?
<clears throat> Konkret. Oj.
Dawaj, teraz ja prowadzę. Let's, y, zobaczymy, czy...
Nie, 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 to się, to się źle skończy, to się źle skończy, nie?
Nie skończy się.
<laughs> Nie, nie, nie.
Chłopie, no nie, no daj, let me cook, let me cook.
Ej, dostałem osiągnięcie, Crop Duster.
Ta chyba pierd duster, chłopie.
<laughs> Ja lecę.
Przepraszam.
Ej, pod...
Nie.
Co jest? Nie!
Dawaj.
Dobra, leć! Jo! Dobra, weź zakręcaj w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Ej, ja nie wierzę, nie wierzę, że to...
Dawaj, leć w lewo. Dobrze. Musimy znaleźć tą wyspę, chłopie. Leć po prostu.
A wiesz, gdzie ona była?
Tu na górę. Ej, tam coś jest. Leć tu, no, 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 no. Leć, leć. W górę, w górę, w górę, w górę, w górę.
Tam po lewo.
Góra, góra. A, dobra. Tu jest jakiś... O, tu jest jakiś zamek. Widzisz?
Koloseum, chłopie, greckie.
Co to jest? Yo, leć tam.
Dobra, dawaj, wyskakuj, wyskakuj.
Yo! Nie!
Nie, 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 no i ciul.
Nie! Dobra, nie, ja, ja się tak łatwo, słuchaj, nie poddam. Ja tam chcę dolecieć. Tam jest, chłopie... <gasps> Micher.
A ty spadłeś czy nie? A ty też spadłeś.
Micher, to jest twój dzień.
To jest, chłopie, mój dzień. Mnie dwa razy nie musisz pytać. Wywal mnie na samą górę i jeszcze wyżej.
Dobra. Jesteś gotowy?
Coś czuję, że trochę to przelecę, dawaj, no. Dawaj, jestem gotowy.
O. To jest twój dzień! Wierzę w ciebie!
No nie!
Lata praktyki!
Tak blisko.
Kung fu! Kung fu panda!
Mistrzu Shifu, nie trafiłem.
<laughs> O nie! O ty!
Musimy wyżej.
Chodź tu.
A ja jakby się wespiąć? Ty dawaj, się wspinamy.
Niby by- Ej, dobra, dawaj, robimy to.
To jest możliwe, słuchaj, zwierzęta są ciężkie.
To będzie coś jak Iron... Ja, to, to jest coś jak mój Iron Man na kolanach, tylko że po górze.
Ej, to, to jest możliwe, słuchaj, to jest możliwe, ja się po pionowej ścianie, w ścianie wspiąłem, nie? No ja się, <laughs> ja się wspinam po pionowej ścianie, to jest...
Chłopie, tu się da po wszystkim wspiąć. Ale że ja cały czas otrzymuję damage i ja nie mogę się wspiąć trochę.
Ja mogę...
Ale... No.
A, ja też dostałem właśnie. Nie, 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 proszę, nie! Nie, czego? Też dostałem tak.
No ja cały czas umieram.
<laughs> Jest, jest!
No nie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Wspiąłem się, wspiąłem się! Jest, dawaj!
<gasps> Ja chyba znowu spadam.
Wspiąłem się.
Chociaż nie. Jezu, ja mam cienie tak.
Dobra, ja, ja sobie nie spoileruję, wchodź tu, ja chcę z tobą to zwiedzić. Proszę.
Czekaj, bo ja cały czas spadam. No nie.
Wejdź tu, wejdź tu.
No, no, no.
Nie, chodź, come on.
No, no, no.
Come on. Ty, mam pomysł. Mam pomysł. Ja tam schodzę do ciebie. <clears throat> I słuchaj.
Czekaj, bo ja już się wystrzelam.
Nie, ta rakieta, nie, to, to jest za słabe, słuchaj. To, to, to nie da rady. I tak, i, a nie, słuchaj, to, i tak czy siak oberwiesz, patrz.
Ale ja już prawie jestem. No przecież i tak oberwałem.
No właśnie. Kurde, bo to jest zamknięte. Aj, shit. Musimy, słuchaj.
Ej, spadłem znowu na głowę. Dobra, możemy tutaj przecież kupić, blokować.
Dobra, wejdź na mapę, wejdź na mapę.
Mamy pieniądze. No.
<clears throat> I wejdź do... Town down się y, tepnij tam. Respawn.
Downtown?
Tak.
Okej.
Respawn R. R i chodź za mną. <clears throat> Chodź za mną.
Yep. I'm there. I'm here.
Ej, mamy nowe auto!
Jakie?
Patrz. Takiego jeepa.
Jak nowe? <gasps> Yo!
Yo, wszystkie auta mamy. Nice.
No widzisz, my jesteśmy profesjonaliści.
Ej, co? Co? Czekaj. Na górze coś jeszcze jest.
No helikoptery pewnie, nie?
Ej, tu można helikoptery mieć, no. Mamy! Mamy helikopter. Swój własny.
Ej, ale tym jeepem się fajnie jeździ.
Ej, U F O tu jest nawet.
Jak U F O.
W sensie, że nie mamy, ale można odblokować. Dobra, chodź, chodź, chodź. O, na, na lotnisko mnie...
Siadaj do mnie.
Co tu się stało?
O no.
Co to wystrzeliło? Ała.
E, hydrant wywaliło i ty stałeś przy hydrancie.
A, a nie, ty w tą... Ten.
No bo ja w hydrant przystałem.
Podwieź mnie do... Podwieź mnie do y, tego, lotniska. Lotniska. Wiesz, gdzie jest lotnisko?
No to...
Za tobą.
No tam, gdzie samolot był, nie?
O, masz znak stop. O, już nie masz. Y, no, na, na samolot.
Ja mnie, ja nie potrzebuję, mnie, mnie żadne znaki nie obowiązują.
<laughs> Wiadomo. Tu i teraz w prawo.
Idziemy.
Świetny kierowca.
E,
Co ty to nie?
nie no, super.
<laughs> A było jeździć ostrożnie, widzisz?
<chuckles> No naprawdę.
Było.
No muszę dać sobie respa. Mogę się tutaj respnąć?
Jesteś silnikiem.
Nie, muszę od razu.
Jesteś silnikiem tego samochodu.
No. <chuckles> Jestem siłą napędową tego jakże zacnego pojazdu.
<laughs> Oh boy.
Chociaż nie jestem w stanie pojąć, jakim cudem to się stało.
Dobra. Ja już tu jestem gotowy. Ja już tu jestem gotowy. Yy, musisz się tylko po prostu złapać tutaj. Złap się tego i lecimy. I gotowe.
No dobra, to już idę.
Tych tylnych się złap. Na, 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 ty, na, na tyle się złap. Tyłu się złap.
Mhm, jasne.
Tyłu się złap, tutaj.
Czekaj, yy, muszę jakoś to zrobić tak, żeby...
Tu no.
No dawaj.
Dobra. Proszę. Jest!
Ujo!
We did it. Dobra, i lecimy.
O jo.
Uda, uda się.
To do, te, do, do tego koloseum, nie?
Tak, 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 no, bo to jest nasz, słuchaj, yy, plan, nie? Na dzisiaj. I słuchaj, ja nie będę, ja nie będę taki, że skacz.
Fair.
Nie. Nie, nie, no, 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 ja wyląduję, słuchaj.
Mam skakać? No to skaczę.
Patrz. Patrz, patrz, jak pięknie wylądowałem. Nic się nie stało.
Patrz, a ja, a ja w źródełku wody umyłem się przy okazji, złamałem strika.
Czysty, czysty. Wiadomo.
Ja nie myję się od dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego roku.
Dobra, idziemy. O.
To była, to była moja pierwsza kąpiel.
Dobra, idziemy. Chodź.
O, siema mordo.
Chodźmy przez bramę. Przez bramę wchodźmy.
Co tam, byku? Ale masz bandanę dowaloną. Jo, ojo. Nie, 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 no proszę, no nie, no nie.
<laughs> Ja będę pierwszy. <laughs> Dobra, chodź. Bo słuchaj, my tu mamy mm, dużo rzeczy. Come on. Ej.
Można fotomod zrobić, że...
Wow.
Ja se zrobię chyba zdjęcie przy tym Buddzie.
Bez ki... Budda?
Nie ten. Którym się robi zdjęcie?
Nie wiem. Print screen czy coś.
Dobra, ciul, nie chce mi się jak z tego wyjść.
Dobra, chodź. P o, już, już, już. Zrobię? Zrobię?
Można zmienić postać, a nie, zamknięte jest.
Dobra, chodź.
A, trzeba Wizarda odwiedzić.
Jakiś młot. Tu jest jakiś młot.
Excalibur?
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu.
O no. No, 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 nie, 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 nie.
Ej, bo najlepsze połączenie, słuchaj. Yy, Bob, pierd plus, plus młot.
O nie, nie, nie.
Nie, czekaj, to jest na paczki.
To jest bardzo śmierdzące połączenie.
To, to, to jest na paczki, a nie na ciebie.
Nie, zostaw mnie. Nie. Mjolnir!
<laughs> Jak cię walnąłem.
Nie jesteś godny Mjolnira. Godzien. Ale daj mi spokój. Nie, nie, nie.
Ale nie, chociaż przetestujmy.
Idź ode mnie.
Przetestujmy chociaż.
Nic nie testujemy, ała.
Kurde, jakie to ma wybicie.
Ale Nutcrusher, o mój Boże. Ała.
Jakie to ma wybicie, chłopie.
Oh yeah. Nie dasz rady, wywalę cię stąd.
Nie ma, nie, no. No, no. No, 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 you can't, no, you can't.
Yes, yes.
Oh no.
Skoczył sam.
I, I died by myself.
No co jest?
Uh.
Nie. Mój skill.
Manhunt.
Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
No.
Jest.
Please. No.
Nie, nie splizujesz.
No. Oh no.
Chodź tu. Ej, jest tu paczka.
Oh no.
Ej! Co to jest? Dobra.
To jest paczka.
Na, nie, nie, nie paczka. To jest tron. Ej, duchy tu są!
Spadłem, zjechałem na dół.
Duchy tu są! What the heck?
Ujo, ale...
Ej, duchy tu są.
Uuu.
Ja jestem królem tego tutaj.
Ja jestem, ja zjechałem tyrolką na dół.
Nie gadaj.
No to nie gadam.
Yeah. Ej, tu są duchy. O co chodzi? Dobra, ja biorę, słuchaj, ten młot. Ten młot jest zbyt O P, żeby nim cię nawalać. Będę ci nim tutaj...
Nie, nie ma opcji, ja ci się nie dam.
<laughs> Tak. Tak, tak, tak.
Nie uda ci się.
Uda się, uda się.
Nie ma opcji.
Kurde, ten młot jest agresywny.
Jezu, jakiś ptak nade mną latał, myślałem, że to twój cień, ja ciula.
Kurde. <laughs> Myślę, że już na ciebie wskoczę. A ja mam jakieś sushi dostarczyć. Dobra, ciul.
<gasps> Jestem na tej wyspie chyba.
Dobra, ciul. Ciul z tym młotem. Ej, lecę!
Ty, ja zmieniam pory dnia?
Ej, jadę! Tak! Zmieniasz! Co jest? To działa dalej.
No to dawaj tu do mnie.
Paczka. No nie, dostarcz, no dostarcz!
Uuu, nie udało ci się, na edita, na, na edita nie będziesz.
No dostarcz. Nie, ja, to tylko ty możesz być na edita.
No to tylko ja. Siema, byku.
No.
Co tam, Franku Kimono? Oła.
Dobra, ja chcę, żeby był dzień, słuchaj.
No to przecież miałem dzień ustawiony.
Ale taki większy dzień. Jest git. Dobra. Żeby było ładnie oświetlone, tutaj piękna, piękny Jumanji tutaj, dżungla.
Bez kitu, to ma taki trochę vibe Jumanji, no.
No. Znowu osiągnięcie, Kejster.
No, też mam. Nie, nie wiem, po co to osiągnięcie w ogóle.
To, to, to też nie wiem, jakby to nie jest Steam. Dobra, odblokowywujemy.
<laughs>
Cyk, pyk.
Się przy okazji napiję oranżady.
O, to, to, to już nie woda, tylko orężatka w tym odcinku, co?
No, znaczy wodę też mam.
A, czyli to i to. Odblokowałem nam pojazdy, żebyśmy mogli stąd uciec.
No. Ale piję oranżadę, żeby mi się nie wygazowała.
I łódka jest! Widziałeś to?
Nie widziałem. Nie pokazało mi pojazdu.
Patrz jaka łódź! Patrz jaka łódź! Chodź, chodź, chodź. Patrz to. Będziesz zadowolony.
Nie, nie wiem, nie wiem, czy jestem na to gotowy.
Te, teraz będziemy prawdziwymi pir- piratami, patrz to. Patrz, jak, patrz jaka łajba.
Tak?
Patrz jaka łajba.
Nie widzę.
Jak to nie widzisz? No patrz, no tu chodzi.
No nie widzę. O jo, teraz mi się wyświetliło, a krab mnie zaatakował.
<laughs> No nie.
<laughs>
No jak to możliwe?
Jak se to, jak se to u mnie zobaczysz, to ja naprawdę w fajny sposób umarłem obecnie.
I co, na edita teraz, tak?
Na, na Edita, no.
Dobra, ja płynę bez ciebie.
Ale, ale nie, nie, no nie, odpływaj beze mnie, no nie.
Sorry, bro. O nie.
No nie, no nie, no nie, no nie odpływaj, marynarzu, marynarzu.
Ej, jest No nie.
Nie, no proszę, no nie zostawiaj mnie, ała, umieram.
Ale jak zahamować? Ja nie wiem, jak zahamować.
Nie umieraj, nie, znaczy nie, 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 nie.
Ale nie wiem, jak zahamować. Nie umiem zahamować.
Gonię, gonię, zwijaj żagle.
Zahamowałem, zahamowałem, zahamowałem.
Zwijaj żagle, bo ty z wiatrem płyniesz.
<laughs>
Z prądem morskim, o nie umrę, umrę pod wodą znowu.
Dobra, chodź, teraz możemy płynąć.
Jestem, możemy płynąć. Pa, robi... Ej, dawaj robimy coś jak z Titanica. Chodź, ja będę Rose.
Dobra, idę.
<laughs>
<laughs> Na miniaturkę mamy.
No, no mam na miniaturę. <laughs>
<laughs>
Let's go.
Dobra, idź do swojej ka- kajuty.
Chłopie, to jest kajuta kapitana, nie?
Kapitanie. Kapitan. Na ciebie. Ej, ale pamiętam.
Kapitan Flag.
Ej, i my mówi, my mieliśmy wcześniej takie, takie malutkie, takie łodzie, a teraz mamy takie, taką wielką łódź.
A teraz to normalnie, wiesz, fregata, nie?
Teraz dałem do pieca gazu, dałem.
<gasps>
Czekaj, zahamuję, zahamuję, zahamuję. Chyba się nauczyłem tym la- ten, nie, nie latać. Pływać.
Ale ja wyskoczyłem. Chłopie, ja takiego dropa zrobiłem. O wow. Ujo, dostałem drugą szansę od losu. Czekaj na mnie. No nie, no za daleko jesteś. Czekaj, może od tego, od m-, m-, śliskiego Johnny'ego wejdę.
Kurde. Co, co to, czym jest śliski Johnny?
No nie wiem, nie wiem, to, tak to sobie to kółeczko nazwałem. O widzisz, jestem.
<laughs> Śliski Johnny.
Możemy płynąć dalej.
Płynę.
No, no ja idę podziwiać widoczki.
Ale płyniemy.
Ach, tutaj tak pięknie. Normalnie żyć, nie umierać. <laughs>
Ja ci dam.
Nie, no nie, no nie, nie. No nie. I teraz będzie zemsta, nie? No proszę cię, no. No nie, no ła. Ja już mam, ja już noszę zatyczki normalnie do nosa, zostaw mnie.
O nie. <laughs> Nie ma takiej opcji.
Nie.
Jo?
Wywaliłem!
Ej, bo utopiłem się.
Ej, ja też spadłem. Ja też. Jaki chłopie. Nie, nie odpłyniesz tym. Nie odpłyniesz.
Kto mówił, że ja chcę odpłynąć?
Nie ma zemsty. Nie ma. Nie można się mścić.
Zostaw mnie. Czy da się tam na górę wejść?
E, chyba nie, ale...
Chyba nie. Ty, mogę pana różę tańczyć.
<laughs> I kuźwa. Dobra, zakończając ten odcinek, chodź tu. Muszę cię jeszcze raz wrzucić do wody.
No nie, no. Zemszczę się. No nie, byłeś pierwszy.
<laughs> Byłem szybszy. Nie. No na pewno, chciałbyś, ja już to...
No. No. Evasive maneuvers.
Kurde. Unikam twoich...
Evasive maneuvers.
Ej, i pamiętasz, unikam twoich pierdów jak pocisków w Matrixie. Nie uda ci się, papa.
<laughs> Oh no, oh no, nie, po mnie jest, po mnie jest, umieram. Oh no, no.
Nie, nie.
No, you can't, you can't, bro, you can't.
Nie, ja mogę, ja mogę.
You can't chase me, you can't chase me because I've got Timothy. Wilson, lo siento, no, Wilson, Wilson. Oh, oh no.
O. <laughs>
Przynajmniej ryba dostała nowe życie.
No i tym, za, tym akcentem chyba bym zakończył odcinek, bo jest już trzydzieści cztery minuty. Co uważasz?
Aż tyle, oh boy. No, ja też bym kończył.
Dobra, to no. Y, y, tak jak to powiadają, zostawcie suba i lajka. Wpadajcie do Michera, no i, no i co? Do widzenia.
No, i to tyle. Siemanko.